Czyta się jak bajka, ale nie jest to zmyślona historia. W Bibliotece Manhattan odbyła się premierowa prezentacja książki Niebajka o Mikołaju Katarzyny Wasilkowskiej. Publikacja powstała z inicjatywy klasztoru Dominikanów w Gdańsku i jest cegiełką na ratowanie świątyni zagrożonej katastrofą budowlaną. Mikołaj, bo tak potocznie i familiarnie gdańszczanie nazywają bazylikę, ma w sobie takiego ducha, który potrafił zbudować bardzo silne, emocjonalne relacje z wiernymi. Autorzy książki od dziecka chodzili do Mikołaja na msze, brali w nim śluby i chrzcili dzieci.
Urodziłam się na rogu Piwnej i Koziej, a dziadek był, od, odbudowywał Gdańsk. I mój, mój początek to są spacery z dziadkiem po Gdańsku i wizyty w Mikołaju z dziadkami.
Nawet dla ludzi, dla niepraktykujących katolików to miejsce zawsze kojarzyło się z wolnością, z taką przystanią.
I trochę żałuję, że nie będę mógł mieć tam komunii w tym roku.
Od zamknięcia świątyni, w której zapadały się fundamenty i pękały sklepienia, mija szesnaście miesięcy. Konstrukcja została na tyle ustabilizowana, że jeszcze wiosną może zostać częściowo udostępniona wiernym. Na powrót do normalnego funkcjonowania trzeba jednak poczekać o wiele dłużej.
Za każdym razem, kiedy wchodzimy do tego zamkniętego Mikołaja, widzimy te wszystkie przykryte, wręcz już zakurzone części kościoła. To jest nam po prostu z tym bardzo smutno. Ale jednocześnie jakaś ta tragedia, smutna sytuacja jest okazją do tego, żeby doświadczyć ogromu takiej serdeczności.
Niebajka o Mikołaju to kolejny pomysł, który ma pomóc zdobyć środki na prace konserwatorskie w najstarszej gdańskiej świątyni. Katarzyna Wasilkowska opisuje w niej osiemsetletnią historię Bazyliki Dominikanów i jej związek z Gdańskiem.
Wymyśliłam sobie, że przeprowadzę właśnie przez historię Mikołaja, opowiem trochę o Dominikanach, kim oni w ogóle są, ponieważ nierozerwalnie są związani z tym miejscem. A z kolei Gdańsk jest nierozerwalnie związany z, z Mikołajem od początku.
Autorami ilustracji i oprawy graficznej są Maja Siemińska i Szczepan Troka-Wysocki.
Staraliśmy się przekazać możliwie jak najpełniej, ale też za pomocą pewnych metafor, w taki poetycki sposób, strukturę, zapach tego kościoła, miejsce, szelesty, wszystko to, co też zawiera pisarka w tej pełnej takiej tajemnic opowieści, takich burzliwych dziejów.
Maja wcześniej tworzyła kamyczki takie, potem niektóre to były już głazy takie, na których malowała różne elementy z Mikołaja. One były, były pewnymi cegiełkami pewnymi cegiełkami na, na pomoc Mikołajowi i postanowiliśmy je także do, dołączyć do ilustracji.
Swoją artystyczną cegiełkę dołożyła także trójka dzieci ilustratorów.
Matka Boska Zwycięska to już jest moja wcześniejsza praca, po prostu tam ją umieścili. I jeszcze, y, jeszcze Pan Jezus na krzyżu, który jest tam na tej bel- belce tęczowej. Pietę i jak y, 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 Pan Jezus zmartwychwstał. Mikołaj taki normalny, a wokół takiego bardzo nowoczesnego miasta i takiego rozwijającego się, a on ciągle trwa.
Niebajka o Mikołaju to książka pisana z myślą o starszych dzieciach, ale nie tylko.
Mnóstwo jakichś takich oczek puszczonych do czytelnika, którzy znają historię, którzy znają nieco więcej o kulturze, o tym, co się wydarzało w Kościele Świętego Mikołaja. Także myślę, że jest to naprawdę bajka nie bajka.
Wydawcą bajki jest Fundacja Centrum Świętego Jacka, wspierająca misję klasztoru.